Tak. Cześć, vlog. Teraz ty to powiedz. Cześć. Vlog. Vlog.
Masz takie oczy zielone, zielone jak letni wiatr zaczarowanych lasów i zaczarowanych chmar. Dla ciebie
Hello. Od razu mówię, że nie, nie byłabym w stanie pójść na coś takiego.
tysiąc w kapocie strach, a na wróble pragnął ci miłość przysiąc. Więc z koszem groszków mały strach pierwszy raz spojrzał ci w oczy, o tysiąc więcej znalazł barw, niż wyśnił sobie w nocy. I odtąd pod oknem twoim zaczarowany kamienny z bukietem groszków stoi. Strach romantyczny, wierny masz takie usta czerwone, czerwone jak pożar zórz zaczarowanych ranków i zaczarowanych róż. Dla ciebie mały ogrodnik posadził pnące róże, że tobą był urzeczony, pragnął cię nimi urzec. Mm, więc z róż naręczem przyszedł raz prosić o